Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem House. No cóż, widzimy się w Fallout Shelter. Gra miała, znaczy premiera tej gry miała miejsce kilka dni temu. I tutaj już sobie mm, przeszedłem taki samouczek, powiedzmy, chociaż on jeszcze trwa, jak widzieliście i widzicie teraz, wyskakują mi takie różne e, okienka, które mówią mi, co mam robić teraz i tak dalej. Tutaj coś może zacząłem już robić. Dostałem takich, a nie innych dwellerów, ale ta krypta może nie będzie tak do końca przemyślana. Zresztą tak jak to miało miejsce w mojej starszej przygodzie z tą grą, w wersji androidowej. Eee, więc tak. Dobra, co my tutaj mamy? Zebraliśmy yy, nie przedmioty, tylko jak to się nazywa? A właśnie, propos tego, e, tego mojego szukania słow-, słownik, w słowniku słów. Nagrałem kiedyś, chyba w tamtym roku jeszcze, odcinek na temat tego. W ogóle co my tu mamy? Możemy to przyspieszyć. Dobra, na razie nie. Zobaczymy, co my sobie tutaj możemy robić w ogóle. Słyszałem, że jakieś nowości tutaj wprowadzili. Nowe. Dinner, to mamy, to mamy. Power Generation. Mhm, dobra, na razie nic ciekawego się nie dzieje, to po-, poopowiadam trochę. Więc e, nagrałem odcinek na temat Fallout Shelter. Znaczy to był taki poradnik po prostu, gdzie mówię e, co do czego, co do czego służy, jak to trzeba robić i tak dalej. I znajdziecie go, nie wiem, może tutaj w górnym, prawym górnym rogu ekranu macie dostęp do kart. To jest. O, mam jakiegoś nowego gościa. Siła. Mhm. To jest to quarters, tak? Zupgrade'ujmy to. Żebyśmy mieli możliwość przyjęcia więcej e, mieszkańców do krypty. E, na czym to ja skończyłem? Wybaczcie, że tak błądzę teraz myślami, ale to jest... miałem trochę przerwy od nagrywania i tak ciężko mi teraz zebrać te wszystkie myśli i się też wysławiać.
To o tym, że miałem przerwę, to też może gdzieś tam poopowiadam, ale gdzieś w odcinku może z Fallouta cztery, do którego też, be-, którego też będę nagrywał za chwilę po tym odci-, odcinku. Więc... Więc tak. Zajrz-, polecam, zajrzyjcie sobie tam na tamten odcinek mój. W opisie też pewnie dam gdzieś tam jakąś, e, jakiś link do tego. No i co, na razie tutaj mamy nudy. Wspomniałem o tym, że jakieś nowe, nowe tutaj rzeczy mają być? W tej wersji na P C ta chyba tak, mówiłem coś takiego. Że nie jestem pewien. Mm, tutaj co, możemy sobie coś budować? Nic nie możemy. Nie mamy też kapsli na jakieś rozbudowy i tak dalej. Mamy zero Nuka-Coli, jeszcze nie wiem do czego... Aha. Chwilowo nie mam internetu, ale... Dlatego jestem on, on offline, więc... A to, o internecie to swoją drogą mam dużo do opowiadania. Chyba jest więcej miejsca na budowanie, tak coś mi się wydaje, nie? Jeszcze raz, dwa, dwa. O, i mamy jakiegoś nowego, albo i panią Jen, Jane Thompson. Percepcji ma. I to się sprawdzało. Tak, siła tu jest potrzebna. Percepcja jest potrzebna do przepompowni wody, więc sobie tam panią wyślemy. Nie jest źle. Szczęście mieszkańców wynosi siedem, sześćdziesiąt siedem procent. Ale mi się język plącza, co nie? Zobaczcie, no. Jakieś zadania. Gdzie są te zadania? Yy... Raz, jeden. O, dobra, to sobie przyspieszymy. trzydzieści, czterdzieści. Minuta, dajmy to. Raz. trzydzieści trzy procent na... Jest i mamy. Uwaga. Tak jest, zdobyliśmy za to zadanie skrzyneczkę. Skrzynki nie będę kupował, bo... Ach, dobra, nieważne. Po prostu nie mam hajsu na, na takie, na takie rzeczy. Dlatego też odsyłam, gdzieś tam w kartach macie odcinek o, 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 o tej mojej niemocy takiej finansowej. Radaway kapsle, no come on. O. A ten taki średni w sumie.
No i kapsle, kapsle, kapsle i tyle. Mhm. Zobaczmy sobie, co nam... O! Proszę bardzo, za pięćdziesiąt wody będzie też skrzyneczka. Daily report. Nic ciekawego się nie działo. No i levele, levele. To jest potrzebny agility, więc sobie <clears throat> teraz może przeskanujmy dokładnie każdego mieszkańca. Ta pani nie jest... Nic. Dajmy może takich tutaj, co nie są jacyś tam, nazwijmy ich wartościowymi. Ta ma trochę siły. Która to była? Ty? Nie. Ty. Ty. Albo nie, cholera, dajmy ją tutaj jeszcze. No i kolejna taka, nie no. No jeszcze living quarters trzeba rozbudować. Pewnie. dwunastu będę mógł mieć. Dobra. Wskakuj. Ty, gościu. Troszeczkę lepiej u ciebie z inteligencją. Yy, ta pani, ta pani ma agility. I dinner się zgadza. Charyzma, charyzma to nie do końca. Ale na razie niech będzie. Tutaj, percepcja, tak? Tak jest, jeszcze pamiętam. O. Bardzo fajnie. Tutaj nic ciekawego, tutaj du- dużo siły, tutaj też trochę siły. O! Wody zaczyna brakować, jak to, jak to? Gdzieś tutaj ktoś był jeszcze z taką siłą podwyższoną trochę, ale to była chyba jakaś pani, nie ta. Ta druga, o. Panią zapraszam tutaj. No z wodą coś kiepsko. Percepcja. Ta ma troszeczkę percepcji. To tą panią dajmy tutaj. A, tylko dwie, dwie osoby tylko mogą pracować. Aj. Siła i siła. Ktoś miał tutaj chyba więcej siły, co?
Tak samo, tak samo. Wybaczcie, że robię teraz taką rotację tutaj z ludzi. Ale cholera, no. Percepcja słabo i percepcja lepiej. No dobra. Ty. O, tu jest siła większa siła, co? No tak samo do jaska. O. Storage room. Tylko nie mam kapsli na kurde wybudowanie tego. Przyspieszmy to, bo z tą wodą jest masakra trochę. czterdzieści jeden procent. No mam nadzieję, że się nic nie wydarzy złego, bo nie mam broni żadnej ani nic. No. Z wodą jest najgorzej. Zatem, zatem, gdzie jest woda? sto dwadzieścia pięć, stać mnie. Rozbudujmy to trochę. Do wody trzeba percepcji, tak? Dobra, ten pan nie najgorzej stoi percepcją. Eee, no tutaj w ogóle coś... Agility. Agility. Dobra, tutaj nam się już zakres ten powiększył, ale to jak wspomniałem na początku, o tych wszystkich funkcjach i tak dalej mówię gdzieś tam, o, i szczęście wzrosło, bardzo fajnie. O tych wszystkich rzeczach mówię gdzieś tam w tym tutorialu, w tym poradniku takiego do Fallouta, więc polecam bardzo gorąco tam sobie zajrzeć. No, niewiele się zmieniło od wersji androidowej do, do wersji pecetowej, nie? Więc doszły jakieś tam dodatki, jakieś tam zadania chyba mają być jeszcze, czy coś takiego. Ale to już ten... Nie wiem, czy robić z tego serię, czy nie. Napiszcie w komentarzach. Znaczy, mnie już ta gra trochę nudzi. Tyle w nią przegrałem w tamtym roku jeszcze na tej wersji androidowej. Dla mnie to jest już żadna nowość, nie? Co innego Fallout cztery, bo, bo w, jego, w niego gram jakby cały czas. A, to, a w to grałem rok przerwy i znowu w to zaczynać grać, no to dla mnie jest trochę takie... Nie wiem, ja nie, ja nie mówię nic na tą grę, bo ona jest spoko i w ogóle, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Dobra, co to jest? Screenshoty. Living quarters też by się przydało gdzieś tam zrobić. No i co? Musimy czekać chyba na... Nie chcę destroyować.
Boże, wybaczcie. A dzisiaj jestem taki, nie wiem, niewyspany, roztargniony, niezebrany do kupy. Taki dzień chyba, no ja też jest, nie jestem wyspany z tego powodu, bo chodzę na noce cały czas teraz. W pracy byłem, kurczę, pięć dni pod rząd i noce, i dniówkę, i wszystko. No, dobra, no i chyba co, no to teraz zaczynają się nudy, tak? Nie mamy skrzynek, więc jak ktoś zaczyna i sobie kupi już skrzynki do otwarcia, no to mu tam jakoś leci, nie? pięć minut i ma kryptę rozbudowaną potąd. A ja no co, co mogę zrobić tutaj? Nic. Tyle, czekać. O, pięćdziesiąt wody i mamy chyba skrzynkę, tak? No. Może coś się zacznie dziać, o ile będzie ta skrzynka ciekawa. No, jakiś pistolecik, chociaż jeden. Kamera to na części pójdzie. Kapsle oczywiście, że kapsle. No i kapsle pewnie, że tak. Ani żadnego porządnego, kurde, duelera, żeby... No nie wiem, no. Też... Znaczy, warto czekać na odblokowanie tego, tego, jak to się nazywa? Weapons... O! Siłownia. E, druga siłownia. Armory, classroom, outfit. O, widzę, że... Zaraz, zaraz, bo tu dodali nowe te. Fitness room jakiś, kurczę. Game room to chyba było. Barbershop. Co to jest? Nuclear reactor. A, to było już. Garden też było. Nuka, to, to, to też było. Dobra. No i co? No, no i musimy czekać tak haniebnie i, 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 i monotonnie na to, aż odblokujemy te <laughs> pomieszczenia z siłownią i tak dalej, żebyśmy tutaj zaczęli działać, ćwiczyć naszych dwellerów pod kątem siły, percepcji, e, endurance i agility, nie? Żebyśmy tutaj jakoś... Nie, no bo dzisiaj to, to naprawdę, no... Ten gościu ma trochę siły. No, dobra. Na razie gdzieś tutaj poszukajmy jeszcze jakiejś percepcji. Nie, zaraz, pani. A ta pani? Nie, dobra. No to pani pójdzie tutaj. Co, co mi się wydaje, to w podwójnym pomieszczeniu mogą pracować cztery osoby, a w takim pojedynczym dwie tylko. No coś tam jeszcze pamiętam.
Ale to też mój błąd, bo powinienem był przed nagraniem tego odcinka sobie obejrzeć tamten mój stary yy, poradnik o Fallout Shelter i, i wtedy by jakoś to wszystko było, nie? A tak co, no jest gra, bo jest, wyszła na peceta. Nie wiem w sumie też po co. Ja grałem w Fallout Shelter w tamtym roku, to był na telefony, tak, na Androida. Grałem też na pececie, bo miałem, mam emulator na komputerze i sobie normalnie odpalam <clears throat> jakieś aplikacje z Androida. Więc można powiedzieć, że też grałem w, w wersję na peceta, tak? Tylko że tutaj dodali więcej jakichś tam funkcji, których jeszcze nie wiem, nie znam. Jakichś, o których już wspomniałem w zadaniach. Między innymi. Nie wiem, czy coś jeszcze dodali, oprócz jeszcze tych nowych pomieszczeń. No także tak, no to to jest... W sumie nie wiem, co <laughs> można robić jeszcze. Nie. Moim zdaniem na Androida to było lepsze niż na peceta teraz, bo... No co, no się siedzi, można pogadać, kawkę wypić. Nie wiem, no na, na, na telefonie to było inaczej, bo wiecie. Telefon mamy cały czas przy sobie. Albo kogoś wyślemy... Właśnie, propos, sobie przypomniałem. Ale nie no, gdzie wysyłać teraz bez broni, bez niczego. Dobra, chrzanić to. Gdzieś tutaj dajmy jeszcze komuś... Tej może pani miłej. Broń, niech ma. Eee... O czym to ja mówiłem? Że telefon mamy cały czas przy sobie. <clears throat> I możemy sobie odpalić tą grę raz na jakiś czas, gdzieś tam wysłać kogoś na e, pustkowia, żeby spenetrował i tak dalej. Za jakiś czas sobie znowu wejdziemy, on wróci, prawda? Gdzieś tam sobie znowu porobimy. Jakoś to leciało, natomiast teraz no sami widzicie, ja tutaj siedzę z wami i coraz bardziej mi nudno i coraz bardziej chcę zakończyć ten odcinek. Wy pewnie też tego chcecie, chociaż już pewnie zakładam, że większość z was dawno wyłączyła. <laughs> No. <clears throat> Także tak to mniej więcej wygląda, nie? Takie, takie jest moje zdanie na temat tej gry. Ta gra miała wielki sukces na Androidzie, ale no podejrzewam, że tutaj na pececie będzie to bardziej męcząca gra, nie? Zwłaszcza dla takich osób jak ja, który, którzy nie kupują skrzynek, nie mają tutaj co robić. No widzicie, no ja sobie siedzę tutaj i sobie normalnie mogę, nie wiem, położyć się <laughs> teraz i z grą odpaloną i sobie czekać na jakieś, nie wiem co. Na zbieranie tylko surowców, albo na czekanie, jak ktoś przyjdzie, jakiś nowy mieszkaniec, albo nie wiem co, no.
Tutaj sobie tak chodzą, kurde, po tym rumie. Coś nie za bardzo działa to przybliżanie też, wiecie. Ty, gościu, chodź tutaj i sparujesz się z tą. Zrobicie sobie babaska może, co? Chociaż i tak będę musiał, kurde. No, fully upgrade. No, a więc spoko. Będę musiał gdzieś sobie tutaj jeszcze... Ale to jest, ta krypta jest całkowicie nieprzemyślana, wiecie. To wszystko przez ten na początku, kurde, samouczek. To miałem rozwalić. To jeszcze sobie kiedyś tak myślałem, bo jeszcze na tym, jak była ta wersja androidowa. Miałem sobie robić nową kryptę i tak dalej. Jeszcze, za, znaczy już po tym, jak nagrałem ten wam poradnik. I miałem to wszystko tak, wiecie, już od początku przemyślanie robić i tak dalej. Teraz tak samo miałem taki plan, a wszystko ten samouczek na początku wszystko zepsuł, no. Ten, nie storage room, tylko barak. No dobra, niech będzie barak. Miałem go rozwalić. <clears throat> Tutaj zrobić... Tu też źle zrobiłem, bo tutaj miały być e, pomieszczenia z, od elektrowni, a nie, kurczę, jadłodajnia, nie? Bo tutaj z siłowni mają większą siłę. Bo tutaj przede wszystkim chodzi o siłę. I... Chociaż elektrownia albo percepcja. Percepcja chyba... Znaczy elektrownia albo może przepompownia wody. Przepompownia wod wody chyba bardziej się jeszcze bardziej... A mi się plącze dzisiaj, wybaczcie no. Przepompownia wody chyba jeszcze, jeszcze jest yy, bardziej yy, lepszym wyborem niż elektrownia. Bo percepcji, bo tutaj potrzebują percepcji, tak? Co tutaj chcesz? Dobra. Ehm, percepcja, jak wiecie, służy do strzelania. Tutaj jest pierwsze pomieszczenie jakby było, e, w którym właśnie jakby bandyci napadali, to pierwsze pomieszczenie byłoby właśnie ta przepompownia wody, gdzie percepcja służy do strzelania, nie? Jakbym tutaj wyposażył ich wszystkich w dobre bronie i tak dalej, no to, to by masakrę zrobili z tymi bandytami tutaj. No a tak... A, się... Tak chyba nie będę robił z tego serii, wiecie? Chyba taki jeden tylko to będzie ten odcinek. Nagram takie pierwsze wrażenia z, z premierą gry, z, nie wiem, Z, z, z recenzją też, bo nawiązując jeszcze do tego, do wersji P C ta kontra Android, nie? Android był bardziej dla mnie niezjadliwe, tylko no wiecie, no tłumaczyłem już wam. Bardziej to było sensowne dla mnie niż, niż ta gra na P C ta. No, bo tutaj widzicie, no, już gadam chyba, nie wiem, piętnaście minut do was tylko i nic nie robię, no. Tak samo wy jak i ja patrzycie się na ten sam ekran cały czas. No tutaj coś się zaczyna dziać chyba między nimi. Więc dobrze. No i co, będziemy kończyć? Bo tutaj nie wiem, no <laughs> nic więcej nie mam już do roboty. Nie wiem, może trochę zróbmy jeszcze tak. Jeśli wam się, jeśli chcecie, chcielibyście serię z, z tej gry, to jeszcze może byłaby taka możliwość, ale z jakąś tam przerwą. Ja bym sobie pograł trochę e, gdzieś tam w międzyczasie, jakiś czas w ogóle znalazł, bo teraz mam taki zawrót głowy, to się nie mieści kompletnie nigdzie. Gdzieś tam bym sobie pograł, trochę bym rozwinął tą kryptę. I może wtedy jakiś tam kolejny odcinek bym nagrał, nie wiem. Dawajcie znać w komentarzach przede wszystkim, co myślicie o tym wszystkim. Też napiszcie, co myślicie o tej grze. Na, w sensie o tej wersji na P C ta. Nie wiem, czy, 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 czy gracie, czy wam się podoba lepiej niż był na Androidzie, czy jak myślicie, że ma to sens, czy coś, no nie wiem, cokolwiek. Piszcie, ja chętnie poczytam wasze opinie na ten temat. No i tyle. No i tyle. Ja idę chyba teraz nagrywać <clears throat> wam odcinek z Fallouta cztery. Też tak haniebnie zaniedbałem serię z, z YouTubers Life. Bardzo żałuję, bo jest giera naprawdę fajna. Gdzieś tam pewnie coś jeszcze nagram, chociaż już taka przerwa była, że szczerze mówiąc mi się nie chce aż tak bardzo do niej wracać, jak, nie wiem, do Fallouta cztery jeszcze, jeszcze wrócę z jakąś tam ochotą, nie? Tak samo było kiedyś, pamiętam, z Assassin's Creed Black Flag cztery, gdzie miałem, nie wiem, grałem trochę, później miałem ileś tam miesięcy przerwy, później znowu wróciłem, ileś tam pograłem, później znowu miałem przerwę, miesiąc czy tam ileś i... No finalnie przeszedłem tą grę, ale Ale normalnie przechodziłem ją rok. Nawet ponad. Zresztą nie mówię, że teraz tak nie przechodzę, bo Fallouta też już ciągnę pół roku dobre. Kiedy w ogóle Fallout wyszedł? We wrześniu? Nie. We wrześniu pamiętam wyszedł. Albo przed wrześniem jeszcze. Końcem sierpnia chyba, czy coś takiego. Wiem, że pierwszego września wychodził Mad Max. O ile mi pamięć nie zawodzi jeszcze. A Fallout coś koło tego było. Sierpień. Albo przed Mad Maxem, albo po Mad Maxie. Już dobrze nie pamiętam. Zdaje się, że przed, ale... Dobra, już tak gadam od rzeczy, nie... No bo co tu <laughs> można innego robić, no. Jeszcze raz, no popatrzcie. Gadam do was już dwadzieścia ileś tam minut. I w zasadzie co, poprzyjmowałem tych nowych ludzi, troszeczkę tutaj pobudowałem. No i tyle. I sobie gadamy teraz. Gdybym miał tutaj kawkę przy sobie, to bym sobie z chęcią wypił i... I tyle. Dobra, kończę, bo nie wiem, czy tak dotarliście do tego momentu. Jeśli tak, to bardzo wam dziękuję za uwagę i za, za, za cierpliwość i za, za wszystko, za, za łapki w górę, komentarze. No i subskrypcję przede wszystkim. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze, to zostawcie tego suba, co wam tam szkodzi. <clears throat> Gdzieś tam się może raz na jakiś czas wam pokażę w powiadomieniach. Znaczy nie w powiadomieniach, tylko tam, wiecie, YouTube czasami, <clears throat> czasami to działa, czasami nie. Że pokażę wam jakiś nowy film osoby, którą subskrybujecie. No i tyle. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję i zapraszam do, do innych serii, do innych gier moich. No i tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i pa pa.